Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Co się przed Tobą otwiera? Dla Ciebie co się otwiera, przed Tobą się otwiera. Ok? I do wyboru będą trzy karty. 1, 2 i to jest 3. Co się przed Tobą otwiera? Ok. Wybór jedyneczek. No, jak bum, cyk, cyk. Otwiera się nowa droga, nowa ścieżka. Nowe horyzonty, nowe możliwości. Idą do Ciebie, idą do Ciebie i to będzie coś, co spowoduje... Poczekajcie, przesunę Wam. I to będzie coś, co spowoduje, że jakieś marzenie, życzenie będzie mogło się spełnić. Wiesz, co przed Tobą się jeszcze otwiera? Jakaś obfitość, zadowolenie, satysfakcja. Myślę, że z tych spraw finansowych bardzo mocno. W kwestii finansowej, w kwestii zawodowej, tutaj nowe możliwości, nowe szanse, energia się zacznie jakoś oczyszczać, pewne sprawy zaczną się układać, coś się transformuje, coś się zmienia, idzie do Twojego życia bardzo aktywny czas, nowe początki, to jest czas na zmiany, to jest też bardzo dobry moment do tego, żeby sobie wszystko wyjaśniać poprzez rozmowy z innymi ludźmi. Jeżeli masz coś do przegadania z kimś, do wygadania komuś, to jest ten moment. To jest ten moment, bo tutaj energia się będzie oczyszczać. Coś też tutaj w temacie rodzinnym. Rodzina wielopokoleniowa, testamenty, spadki, darowizny, pieniądze, dziedziczenie. Tutaj też widzę, że tutaj też energetycznie coś się zmienia. Ale przede wszystkim ja tu mocno odczuwam przypływ finansów, wzrost finansowy, wzrost dochodów, dobre wieści na płaszczyźnie finansowej, jakieś zmiany, coś tutaj rusza naprzód, Twoją przemianę.
Taką Twoją wewnętrzną transformację też tutaj mocno odczuwam. I wiele spraw zacznie się wyjaśniać. I każdy z Was, te karty mówią, będzie wiedział, o co chodzi. A Ty z takiej osoby zablokowanej, zamkniętej w sobie, dość introwertycznej, przerodzisz się w kogoś bardzo aktywnego, odważnego i pewnego siebie. Co tutaj się jeszcze przed Tobą otwiera? Coś się tu uzdrawia w temacie przeszłości, jakichś trudniejszych wydarzeń. Dużo siły, dużo odwagi do działania. Ty sobie coś odpuszczasz i wchodzisz w nowe początki. I ja tego Tobie z całego serca życzę. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka. A co się przed dwójeczką otwiera nowego? W ogóle co się tutaj otwiera, tak? Dla Ciebie. Co się dla dwójeczki otwiera nowego? No, coś tutaj się otwiera. Coś tutaj się otwiera. Myślę, że świat dla Ciebie staje otworem. Dosłownie. Może Ty jesteś na takim etapie, gdzie planujesz wyjazd, wyprowadzkę, przeprowadzkę, nowy początek w nowym miejscu, w nowym kraju, w nowym państwie, na nowym kontynencie. Może, kto wie. Przede wszystkim czuję tutaj, że Twoja czakra gardła się mocno otworzy. I Ty będziesz weryfikować otoczenie, towarzystwo. Ty już nie pozwolisz, dwójeczko, wchodzić sobie na głowę i dawać się wykorzystywać niewłaściwym osobom. We współpracy, w pracy, w przyjaźni, w relacji, w sąsiedztwie, w stosunkach rodzinnych czy w jakichkolwiek innych zażyłościach. Półprawdy, niedopowiedzenia, kłamstwa będą odkrywane. To będzie obnażane przez Ciebie. Wprost będziesz wytykać. Wprost powiesz komuś z odwagą: kłamiesz, jesteś kłamcą, jesteś manipulantem. Masz nóż na gardle, dlatego mnie okłamujesz. Tu się posypie wiele przyjaźni, wiele relacji, ale to jest mocny, oczyszczający dla Ciebie czas. Z pewnymi osobami już Tobie, dwójeczko, niestety, ale nie będzie po drodze. I to może też tyczyć się rodziny, bliższej, dalszej, tych relacji rodzinnych. Z pewnymi osobami możesz odczuwać wrażenie, okej, no tutaj niestety, ale niektórzy z Was, bo to nie każdy, okej? Niektórzy z Was mogą poczuć, kurczę, niby tyle ludzi wokół mnie, a ja czuję się samotny czy samotna wśród ludzi. Ale to jest dobre, to jest dobre. Lepiej późno niż wcale, tak? Lepiej to zrozumieć teraz, po czasie i na nowo odbudować swoją energię, przestrzeń wokół siebie. A co się jeszcze otwiera przed Tobą, dwójeczko?
U niektórych z Was coś tu może ruszyć w relacji ty, jakiś mężczyzna. Ale ja bym uważała na tego mężczyznę, bo tu się tak trochę jakby romansowo, uczuciowo mi zarysowało w tych kartach, ale one przestrzegają. One mówią uważaj, bo to może być taki niezły ohoho chochlik z niego, taki troszeczkę kuglarz, manipulancik, taki ktoś, kto obiecuje, a nie dotrzymuje słowa. I co tutaj jeszcze mogę Ci powiedzieć? Przede wszystkim otwiera się przed Tobą też jakaś możliwość współpracy zawodowej, jakaś taka aktywacja w kierunku ja chcę być sobą, ja chcę pomnażać zasoby, ja chcę zdobywać więcej pieniędzy, ja chcę lepiej zarabiać. To się u wielu z Was będzie właśnie otwierać i myślę, że tutaj będziecie mieli możliwości ku temu, żeby sobie fajnie, mądrze w jakiś sposób zarobić. Czuję też tutaj osoby utalentowane, jakimiś obdarzone jakimiś darami i talentami i to się może u wielu z Was aktywować. Jasnowidzenie, jasnosłyszenie, jasnoczucie i tak dalej. Co jeszcze? No właśnie, wielu z Was wyjdzie z tej klateczki mentalnej. Zobaczcie, zauważycie, że już pewne grono, pewne towarzystwo już Wam nie służy, albo pojedyncze osoby, albo szersze grono, więcej tych osób nie służy Wam. Także tutaj przestaniecie się obwiniać, że to wina jest po Waszej stronie, że to Wy jesteście dziwni. Nie, Wy dostrzeżecie ten fałsz, obłudę tych wampirów energetycznych, tych zjadaczy czasu i energii, ok? Ale też fajne jakieś relacje będą nowe się nawiązywać. Zobaczcie, jakieś nowe uczucie. No coś tu jest na rzeczy. Ogromna protekcja od sił wyższych. Wszechświat Was wspiera i dużo motywacji do działania. I ja tego Wam życzę. I jakieś tu pochwały też płyną do Was. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Co się otwiera dla Ciebie, trójeczko, w tym nadchodzącym czasie, w tu i teraz? Co się tutaj otwiera? Będziesz osobą przepełnioną radością życiową. Tobie już nie będzie po drodze z takim narzekaniem, z takim czymś, że ojej, mi to tylko kłody pod nogami wyrastają, a ta moja ścieżka w życiu jest kręta i ciągle mam pod górkę.
Nie, to się w jakiś sposób u Ciebie będzie kończyć. Ja nie mówię, że tutaj cudowne nagle zdarzenia czy wydarzenia w Twoim życiu gdzieś tam będą miały miejsce, ale Twój sposób podejścia do życia się zmieni i to się przed Tobą otwiera. Będziesz osobą, która z każdej trudnej sytuacji znajdzie wyjście, która nawet jak będzie wpadać w deficyt energetyczny, nawet jak będziesz czuła się zmęczona, bez energii, taka sponiewierana, stłamszona, apatyczna, to mimo wszystko będziesz potrafiła odwrócić to, żeby był tego pozytywny wydźwięk. Dużo wewnętrznej radości i wdzięczności z tego, co posiadasz, z tego, co doświadczyłaś. Trójeczko, nawet z tych trudnych doświadczeń będziesz się cieszyć. Będzie przepełniać Ciebie duma, pewność siebie, odwaga, taka atrakcyjność. Zaczniesz uwielbiać siebie. I to nie jest narcystyczne podejście do życia. To nie jest żaden egoizm. Nie, nie, nie. To jest takie coś, co spowoduje, że ty, bo ty masz tą świadomość, bo ty wiesz, trójeczko, że wszystko zależy od ciebie, wszystko zależy od tego, co ma się w głowie, jakie ma się podejście do życia, jak się widzi siebie, jak się patrzy na siebie w lustro, jakich słów się do siebie używa. I ty będziesz to wykorzystywać w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu. Tutaj te karty też pokazują, że będziesz osobą, która będzie wspierająca dla innych, ale będziesz też otrzymywać wsparcie i pomoc. Jeżeli tylko w jakikolwiek sposób dasz znak, poprosisz o to, nabąkniesz w jakiś sposób, wspomnisz o tym, że czegoś potrzebujesz, zaraz wokół ciebie znajdą się osoby, które będą chętne Tobie pomóc, które będą chętne Ciebie wesprzeć, które będą chętne w jakikolwiek sposób być przy Tobie. Będziesz też bardzo mocno, trójeczko, zważać na to również, komu dajesz swoją energię i uwagę. Przed Tobą przepiękny czas pokazuje się gościn, celebracji, powodów do świętowania, spotykania się z osobami różnymi, bycia zadowolonym z życia. Wchodzisz w jakiś proces transformacji. U Ciebie coś się w życiu zmienia, odmienia. Na wiele spraw spojrzysz zupełnie inaczej. Będziesz panować nad swoimi emocjami. No dobrze, to sobie jeszcze dopytamy.
Co jeszcze przed trójeczką się otwiera? Widzisz? Zamykasz przeszłość. Zamykasz, uzdrawiasz, odcinasz tych szczekaczy, ujadaczy, to wszystko, co Ci nie służyło, to wszystko, co Cię blokowało, to wszystko, co Cię ograniczało. Planujesz. Planujesz swoje życie. Mocna praca z tymi konfliktami wewnętrznymi, mocna praca nad emocjami, dużo planowania, dużo działania. Ty będziesz w takich energiach i ja tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego.